Ta konkretnie maszyna wyposażona jest w napęd na cztery koła, wyposażona jest w urządzenie dozujące, środki zakiszające. Witam serdecznie, nazywam się Jacek Baranowski, reprezentuję firmę Agromix, importera firmy Krone. Zaprezentujemy Państwu sieczkarnię model sześćset osiemdziesiąt. Jest to sieczkarnia o mocy sześćset osiemdziesiąt koni, wyposażona w przyrząd bezrzędowy siedem i pół metra, czyli generalnie przy rozstawie rzędów siedemdziesiąt pięć będzie ona brała dziesięć rządków i towarzyszyć będzie przyczepa samozbierająca, która może być również wykorzystywana jako środek transportowy przy sieczkarni. Jest to model czterysta siedemdziesiąt G D.
Jeszcze kilka słów o wydajności, bo nie wiem, czy było wcześniej słychać.
Ten model to wydajność w granicach dwieście do dwieście czterdzieści ton masy na godzinę, kwestia odbioru, kwestia przyjęcia na silosie. Wyposażona jest w centralny układ smarowania, przyrząd jest z automatycznym prowadzeniem i skopiowaniem terenu. Posiada również taki skan, który umożliwia ustawienie długości cięcia w zależności od koloru rośliny i automatycznie może się przestawiać wtedy w zależności od tego, czy masa jest zielona, czy masa jest sucha. Maszyna ma kamerę na rurze wysypowej, także operator to, co ładuje, widzi również na monitorze w kabinie.
Czyli tutaj operator musi sterować końcówką, nie ma automatycznego wykrywania przyczep.
Może być wyposażona maszyna w to, natomiast tutaj akurat ten model tego nie ma.